Witam Was wszystkich i zapraszam do czwartej części ćwiczeń powtórzeniowych, które dotyczą słownictwa z lekcji od 31 do 35: La police a arrêté du responsable des attentats de la semaine dernière. La police a arrêté du responsable des attentats de la semaine dernière. Policja zatrzymała dwóch odpowiedzialnych za zamachy z zeszłego tygodnia. A condition que notre guide à Milan soit accessible, nous verrons la scène. A condition à Milan soit accessible, nous verrons la scène. Pod warunkiem, że nasz przewodnik w Mediolanie będzie dostępny. Zobaczymy ostatnią wieczerzę. sobie żele sobie nie <słuchanie> żele Chociaż te racuszki są gorące, zjemie. Soit que vous racontiez une blague, soit que vous chantiez une chanson, personne ne vous écoutera. Soit que vous racontiez une blague, soit que vous chantiez une chanson, personne ne vous écoutera. Czy opowiecie dowcip, czy zaśpiewacie piosenkę, nikt was nie będzie słuchał. Pamiętajmy, że opowiecie i zaśpiewacie w języku polskim tutaj jest jako czas przyszły, ale w języku francuskim było to jako subjunktyw. A que personne ne lis cette lettre brûle Que personne ne lis cette lettre, brûle-la. Aby nikt nie przeczytał tego listu, spal go. C'est dommage que notre voyage ne soit plus calme après un carambolage. C'est dommage que notre voyage ne soit plus calme après un carambolage. Szkoda, że nasza podróż nie jest już spokojna po Karambolu. Ne lui cropa. Il a dła les doigts derrière les do. Ne lui Il a croisé les doigts derrière les do. Nie wiesz mu. Skrzyżował palce za plecami. C'est incroyable qu'elle puisse consacrer tant de, de temps pour préparer son discours. To niewiarygodne, że ona może poświęcić tyle czasu na przygotowanie swojej przemowy że ma tą asę ke mamaren medon eukado de noel. że ma tą asę ke mamaren medon de Noël. Przygotowuję się na to, że moja chrzestna da mi prezent bożonarodzeniowy. Je refuse que vous rencontrez les enfants du meunier. Ils sont stupides. Je que vous rencontriez les enfants du meunier. Ils sont stupides. Stupid. Nie zgadzam się, byście spotkali albo byście spotykali się z dziećmi młynarza. One są głupie. Elle ne croit pas que nous l'invitions pour le dîner. Elle ne croit pas que nous l'invitions pour le dîner. En année vieille, je à la collation. Il est plus probable que ce prêtre ne t'absolve pas. Il est presque sûr. Ile plus probable que se pretre ne t'absolve pas, ile presque sur. Jest mało możliwe, by ten ksiądz ciebie nie rozgrzeszył. Jest prawie głuchy. Je besoin que vous medie cut la nap avant le retour de matonte. Je besoin, que vous me dieu coudre la nappe avant le retour de ma tante. Potrzebuję, byście mi pomogli uszyć ten obrus przed powrotem mojej cioci. Je veuille assez que nous ne rations pas le train. Alors je me le à 4 heures. Je veillasse que nous ne rations pas 4 Czuwam nad tym, byśmy się nie spóźnili na pociąg, więc nastawiam budzik na czwartą. Nous devons faire des skis souvent, souvent avant que la neige se fonde. Musimy albo powinniśmy jeździć często na nartach zanim śnieg się stopi. Il faut que vous étegniez la lumière avant d'aller dormir. Il faut que vous la lumière avant dormir. Trzeba, żebyście zgasili światło zanim pójdziecie spać. Il est indispensable que la police arrête cet homme avant qu'il passe la frontière Il est indispensable que la police arrête cet homme avant qu'il passe la frontière Jest niezbędne, by policja zaaresztowała tego mężczyznę zanim przekroczy granicę

Pendant notre promenade nous avons admiré les cygnes. Pendant notre promenade nous avons admiré les cygnes. Podczas naszego spaceru podziwialiśmy łabędzie. Je sais que tu n'es pas honteuse, mais quand même Il serait preferable que tu t'habilles. Je sais que tu n'es pas honteuse, mais quand même il serait preferable que tu t'habilles. Wiem, że nie jesteś wstydliwa, ale byłoby lepiej, jakbyś się ubrała. No savon que vous aimez la bouteille, alors il serait mieux que nous vous conduisions chez vous. No savon que vous aimez la bouteille, alors il serait mieux que nous vous conduisions chez vous. Wiemy, że lubicie się napić. Więc będzie lepiej, jeśli was zawieziemy do was. Il faut que vous inscriviez votre oncle chez son médecin. Il a mal aux hanches. Il faut que vous inscriviez votre oncle chez son médecin. Il a mal aux Tutaj pamiętajmy, że nie mówi się o ząż. ale ponieważ jest to h przydechowe mówi się o kąź. Jeszcze raz. Il faut que vous inscriviez votre oncle chez son médecin. Il a mal au I to znaczy, trzeba, żebyście zapisali waszego wujka do jego lekarza. Boli go biodra. Le flic, et le forestier. On trouvé un enfant qui pleurait et était tout seul dans la forêt. Les flics et les forestiers ont trouvé un enfant qui pleurait et était tout seul dans la forêt. Glignache et leśniczy. Znaleźli dziecko, które płakało i było same w lesie. Pendant la guerre son oncle a failli de mourir, il était gravement blessé. Jusqu'aujourd'hui il a mal dans la poitrine. Pendant la guerre son oncle a failli de mourir, il était gravement blessé. Jusqu'aujourd'hui il a mal dans la poitrine. Podczas wojny jego wujek prawie zmarł był poważnie ranny aż do dzisiaj boli go w klatce piersiowej. que tu fi elle rit. que tu Tak długo jak zabawiasz swoje córki one się śmieją. De krętkę, że Tor, że consult medicjoner. De krętkę że Tore, że consult medictionner. Z obawy, że się mylę konsultuję moje słowniki. Vous ne méritez pas que nous vous achetez un nouveau portable. Vous ne meritez pas que nous acheteons e un nouveau portable. Nie zasługujecie na to, byśmy Wam kupili nową komórkę. Elle confondue et fâchée parce que je l'ai vue toute nue. confondue et fâchée toute nu. Ona jest zawstydzona i wściekła, bo widziałem ją zupełnie nagą. To tyle. Mam nadzieję, że dobrze tłumaczyliście zdania podane w tych i poprzednich ćwiczeniach powtórzeniowych. W następnej lekcji poznamy formę Lekel oraz Lakel i wszystkie inne pochodzące właśnie od tych form Lekel oraz Lakel. Do zobaczenia au Revoir.